Siemanko, witajcie. Dzisiaj w końcu nadszedł ten dzień, kiedy dostałem trochę towaru do mojej wycinarki. Długo na to czekałem, bo to już miesiące w sumie <laughs> minęły. No ale w końcu to dotarło. Będę pomału zabierał się za rozpakowywanie. To jest dosyć, no dużo tego jest. Jest tu wiele paczek, także ogólnie było prawie 3 kubiki, także jest co rozpakowywać. Sam jestem ciekawy, jak tutaj oni to spakowali. Tutaj już widzę to Techmech, to na pewno Techmech to są reduktory. Fajnie to mają spakowane, widzę, że naprawdę się do tego przyłożyli. Techmet to są reduktory. Ja może rozpakuję, bo sam jestem ciekawy, jak to wygląda, a później będziemy dalej się bawić, bo tutaj jeszcze trochę tego jest. To ja już wiem, co to jest, ja wam nie powiem, ale ja wiem. Moment, ja sobie wezmę jakiś nóż. To. Troszkę słabo się to rozpakowuje jedną ręką. Może połóżmy to na tutaj, o. No chyba sobie nie poradzę, momencik. Może kamerę odłożyć. Tak, to jest reduktor. A to ciekawostka. Tego tutaj się nie spodziewałem, tego typu reduktora, szczerze mówiąc.
Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, do czego on miał być ten tutaj akurat. No zobaczymy. W każdym razie później to sobie sprawdzę. To będę dokładnie wiedział wtedy. Idziemy dalej. Tu jest drugi taki reduktor. Na pewno taki sam. A tutaj tak. Masę kabli, kabelków, włączniczków, pstryczków, elektryczków. To jest zapewne cała, jakby to powiedzieć, moduł sterowania. No chodźcie tutaj ze mną, zobaczymy, co tutaj jest. O, <laughs> ha, ha, ha. Widzę, że będę musiał chyba część planów zmienić. To jest wszystko tutaj podłączone, że są jakieś radiatory, nie radiatory. Całe zasilanie. Tu jest wszystko od serwomotorów. Całe sterowanie i to już wszystko jest pospinane, tak jak widać. Także to już jest cała kompletna tutaj prawie szafa. Łącznie serwomotorów będzie kilka, także, bo tutaj mamy praktycznie oś dwa silniki do osi Y, do głównej bramy, do tego dochodzi X, oś X, do tego dochodzi oś Z i jeszcze będą dwa silniki od sekcji rur, więc no jest tego trochę tutaj, nie? Oni to fajnie mają zrobione tutaj na takiej blasze, jest to ciężkie. No ale widać, jest to wszystko podłączone, jak to ma być. Ja za to dodatkowo też musiałem zapłacić, więc wiecie, no ale wygląda to dosyć fajnie. To na razie tyle. Ja za chwilę sobie rozpakuję resztę i będę patrzył dalej. Hej! Witajcie po krótkiej chwili. Ja tutaj próbowałem to jakoś wyciągnąć, ale było to zbyt ciężkie i zbyt duże gabarytowo, więc musiałem tutaj w sumie podczepić sobie to pod ściągarkę, pod tutaj o, pod to mały ten i założyłem już sobie pasy i będę za chwilę to wyciągał. Dobra, tak to wygląda. Ja wam to pokażę z bliska może jeszcze raz.
O, tak to wygląda. To są tutaj sterowniki do serwomotorów. To są, ja kupiłem Inovance. Wszystkie są z tej samej stajni, że tak powiem, i wszystkie w tej samej wersji. Także powinno to dosyć dobrze działać. Zobaczymy. Ja to za chwilę odstawiam. Moment, ja to może... Ciężko się tak pracuje jedną ręką. Dobra, ja z tym odjeżdżam. No, chodźcie zobaczyć, jaki tu następna plansza. O, też to fajnie mają zapakowane. Zobaczymy. Tutaj następna kupa modułów jest. To jest druga część tego, co mi przyszło. Tutaj zapewne jest cała płyta kontrolna. To jest do sterowania zarówno do cięcia blach, jak i rur. No wszystkie pstryczki, elektryczki. Nawet widzę, że nawet dobre firmy dali, także nie byle co. Tutaj tak samo różne moduły. No, tak jak widać, o, tutaj można fajnie się podłączyć. Także no, wygląda to dobrze, co? Ja bym tego lepiej na pewno nie zrobił. O, zobaczcie jeszcze tutaj, to jest ta część, która tutaj nam wisi. Do tego. Teraz będę musiał zbudować do tego jakąś szafę. Miałem plan tutaj na początku, tak jak wam chyba mówiłem. Chciałem ją zabudować tutaj. Tutaj w tej części pod bramą. O, tutaj w tej części, bo tu mam dużo miejsca. No ale w tej chwili z tego co widzę, to po prostu tak jak jest to zbudowane, to ja już tego nie będę ruszał, bo łatwiej mi będzie zbudować osobną szafę, którą postawię sobie gdzieś tam z tyłu i po prostu do tego się podłączyć. Być może nawet to wstawię w jedną szafę i wstawię to jakoś plecami do siebie, bo one są, tak jak widzicie, one są zbudowane jakby na tej samej, ta sama wielkość, więc dosyć to będzie dla mnie łatwe i bardziej będzie dużo łatwiej mi to powiedzmy zbudować. Ja za chwilę się biorę za następną część. Jeżeli was nie zanudziłem, to dajcie jakąś łapę do góry czy coś tam, to nagram następną część. Jeżeli was to interesuje, takie rozpakowywanie i co tam dokładnie, jakie części są, bo tego jak widać troszeczkę jest. Także trzymajcie się, heja, na razie.